Wczoraj było naprawdę stres, a dzisiaj jest normalnie luz, blues i można ćwiczyć dalej.
Luz jest. Teraz stresowałam się, a dzisiaj dała wszystko od siebie. To te medale przywiezie do Polski.
Ja tak samo. Ja tak samo.
No, uważam, że dziewczyny startują na takim swoim mocnym poziomie. Naprawdę starają się jak mogą. Konkurencja jest bardzo mocna, także zobaczymy po wynikach, jak to później wyjdzie, bo jesteśmy rozdzieleni po różnych grupach, a później sądzę, że będą grupy dopiero łączone według umiejętności, które reprezentują nasze zawodniczki. Także na razie to robimy sport z przyjemnością i mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze.
Wygraliśmy i mamy brąz.
Cieszycie się?
Tak.
To ile macie medali łącznie już?
Dwa.
Dwa.
Łatwo czy trudno? Powiedz, łatwo.
Łatwo.
Dzisiaj było łatwo, w związku z tym, że przejęliśmy prowadzenie, bo wczoraj żeśmy grali akurat z Libią pierwszy mecz i przegraliśmy ten mecz, więc dzisiaj dali z siebie wszystko, jestem bardzo zadowolona. Co Ci poszło najlepiej?
Dalekie rzuty dzisiaj.
Strategia, dalekie rzuty, bo zauważyliśmy, że zawodnik nie dorzuca daleko, tym główny prowadzący Dorcia miała bardzo celne dzisiaj dobicia do palinki, super. Jestem naprawdę bardzo, bardzo zadowolona.
Bronze medalist, Bronzemedaillengewinner, Special Olympics Poland. Special Olympics Poland. Please recognize the outstanding athletes.
Abdelghafour Agi. Mohamed Edabas. Mohamed El.